Małgorzata Parys, witam Państwa serdecznie i zapraszam na wydarzenia telewizji regionalnej, a dziś między innymi bezwzględne więzienie za sprawę Stachowiaka.
Używając siły fizycznej, szarpał i popychał pokrzywdzonego.
Wybory rozstrzygnięte.
Frekwencja wyniosła sześćdziesiąt trzy procent.
Od dwóch do dwóch i pół roku bezwzględnego więzienia. Taki wyrok usłyszeli czterej policjanci z Wrocławia, którzy oskarżeni byli o przekroczenie uprawnień w głośnej sprawie Igora Stachowiaka. Chodzi o zdarzenie z dwa tysiące szesnastego roku, kiedy to dwudziestopięciolatek zmarł po tym, jak w trakcie przesłuchania funkcjonariusze razili go paralizatorem.
W piątek sąd wydał wyrok dla czterech policjantów z Wrocławia, którzy brali udział w zatrzymaniu i przesłuchaniu, w trakcie którego zmarł dwudziestopięcioletni wówczas Igor Stachowiak. Sąd pierwszej instancji uznał, że policjanci, używając paralizatora, przekroczyli swoje uprawnienia.
Sposób przeprowadzania przeszukania z wymuszeniem poddaniu się tej czynności poprzez zadawanie bólu pozostaje krańcowo odmienny od nakazanego ustawą. Znęcanie się oskarżonych nad Igorem Stachowiakiem kontrastuje z pilnym przestrzeganiem prawa.
Karę dwóch i pół roku więzienia oraz piętnaście tysięcy złotych odszkodowania na rzecz rodziców zmarłego chłopaka usłyszał Łukasz R., który podczas przesłuchania w toalecie raził zatrzymanego prądem.
Używając siły fizycznej, szarpał i popychał pokrzywdzonego, a następnie przewrócił na podłogę i trzykrotnie użył z odległości urządzenia taser X dwa, co spowodowało u pokrzywdzonego cierpienia fizyczne wywołane przez prąd elektryczny przepływający przez jego ciało.
Pozostali trzej funkcjonariusze, którzy brali udział w przesłuchaniu, usłyszeli kary dwóch lat więzienia, muszą też zapłacić po dziesięć tysięcy złotych odszkodowania. Wyrok, jaki zapadł w piątek, był surowszy od tego, którego domagała się prokuratura.
Sąd ocenił to surowiej niż prokuratura. Taka decyzja sądu, z wyrokami się nie, nie dyskutuje, ale uważam, że jest to słuszny wyrok.
Z takim rozstrzygnięciem nie zgadza się jednak ojciec ofiary, który chciał, żeby policjanci nie odpowiadali za przekroczenie uprawnień, a nieumyślne spowodowanie śmierci.
Mam wrażenie, że jeżeli sąd nie napiętnował w jakikolwiek sposób tej sprawy, no to byłoby tak jakby przyzwolenie na tego typu działania policji. Także miejmy nadzieję, że No, myślę, że jest to początek jakby tej drogi, którą jeszcze, jest długa droga przed nami.
O możliwości odwołania się od decyzji sądu mówili też obrońcy byłych już policjantów, którzy pod nieobecność swoich klientów wysłuchali wyroku.
Twardy orzech do zgryzienia miał prezydent Legnicy Tadeusz Krzakowski, który na poniedziałkowej sesji Rady Miejskiej musiał przedstawić radnym raport budżetowy za dwa tysiące osiemnasty rok. Po prezentacji włodarz znalazł się w ogniu pytań opozycji. Ostatecznie radni przyznali Krzakowskiemu wotum zaufania, jak również absolutorium.
Kto jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie.
Legniccy radni zdecydowali o przyznaniu prezydentowi Legnicy wotum zaufania w związku z wykonaniem budżetu za rok dwa tysiące osiemnasty. To wyjątkowy moment, komentował decyzję Rady Tadeusz Krzakowski.
To traktuję jako takie wspólne, wspólny powód do tego, by cieszyć się z faktu, że jednak doceniona została przez Radę ta praca wszystkich nas, bo to wszyscy przecież pracujemy na współczesny obraz miasta.
piętnastu radnych zagłosowało za przyznaniem wotum zaufania, ośmiu radnych z opozycji wstrzymało się od głosu. Prezydent nie ukrywał swojego zadowolenia, opozycja nie ukrywała, że wobec polityki Krzakowskiego ma zastrzeżenia.
Widziałem też pewne niedoskonałości w tym raporcie. Widzę też, że nie wszystko jest tak, jak planowaliśmy. Podawałem przykład teatru letniego. Pierwotnie planowaliśmy kwotę dziewiętnastu, w kwocie dziewiętnastu milionów zamknąć cały projekt. Pan prezydent go poetapował i tak naprawdę za kwotę dwudziestu jeden milionów robimy tylko i wyłącznie część pierwszą, czyli remontujemy tylko i wyłącznie jeden budynek, nie stawiamy drugiego.
Przedstawiciele opozycji poruszyli również kwestię terenów byłego lotniska.
Ten teren inwestycyjny super najlepszy, mówi pan prezydent od wielu, wielu lat i tak naprawdę czekamy kolejne, kolejne lata i nic się z tym terenem nie dzieje.
Opozycja swoją decyzję o wstrzymaniu się od głosowania kwituje słowami: to nie czerwona kartka, ale zwrócenie uwagi na to, że nie wszystkie kwestie poprowadzono idealnie. Radni przyznali również prezydentowi absolutorium za dwa tysiące osiemnasty rok.
Znamy wyniki wyborów na wójta gminy Rudna. Mieszkańcy zdecydowali, że nowym włodarzem gminy zostanie reprezentujący Prawo i Sprawiedliwość Adrian Wołkowski. Szczegóły w relacji.
Do drugiej tury wyborów o fotel wójta gminy Rudna dostało się dwóch kandydatów: Adrian Wołkowski z PiS oraz Bernard Langner. Zwyciężył Wołkowski, informuje Krajowe Biuro Wyborcze.
Bernard Legner, Langner uzyskał tysiąc siedemset dwadzieścia cztery głosy, natomiast pan Wołkowski Adrian dwa tysiące sto dwadzieścia siedem głosów.
Frekwencja była duża, choć mniejsza niż podczas pierwszej tury.
Frekwencja wyniosła sześćdziesiąt trzy procent w ponownym głosowaniu, czyli w wczorajszym głosowaniu.
Przypomnijmy, że przedterminowe wybory to wynik skazania przez sąd wieloletniego wójta gminy Władysława Bigusa za przestępstwo wyborcze.
W swojskiej atmosferze upłynęło niedzielne popołudnie na lubińskim rynku. Odbyła się tam impreza pod hasłem Jak Kargul z Pawlakiem. To było pierwsze takie spotkanie, ale jak zapewniają organizatorzy, na pewno nie ostatnie.
Na miejscu można było zobaczyć występy zespołów folklorystycznych prezentujących lwowską muzykę oraz posłuchać barwnych lwowskich opowieści. To między innymi właśnie chęć przekazania mieszkańcom takiej żywej lekcji historii, wiedzy i tradycji była jednym z powodów zorganizowania tego przedsięwzięcia.
Pomysł jest na pewno bardzo, bardzo trafiony, bo uważam, że tę historię i ten kawałek e, z życia babci, dziadków, mam, tatów należy przekazywać, e, by ludzie młodzi rozumieli to, co miało miejsce kiedyś. E, Było czasem, jak to pisała pani Weronika e, Garcarz, było głodno, chłodno, ale e, byliśmy u siebie i mieliśmy to, co w sercu powinno być.
Estradowym występom na scenie przyglądało się sporo mieszkańców. Wiele osób z uwagą przysłuchiwało się również ciekawym opowieściom snutym przez kresowiaków.
Pewnie, że tak. Wszystko jest dobrze oglądnąć, posłuchać. Czemu ludzie się zejdą, znajomi się spotkają, porozmawiają.
Bardzo fajnie. Czekam teraz na zespół Wrzos, bo bardzo mnie interesuje. No i, i chcę brawa pobić.
Ja myślę, że jest fajna impreza. O ile wiem, jest pierwszy raz zorganizowana tutaj w takim miejscu, na takiej przestrzeni. No i ja myślę, że będzie się rozwijać. W ślad za dojrzałymi przychodzą trochę młodsi, troszeczkę z dziećmi, także no, no to miło jest posiedzieć, posłuchać, popatrzeć. Pogoda odpowiada, także jest okej.
Oprócz występów zespołów ludowych organizatorzy przygotowali także specjalną wystawę zdjęć prezentującą informacje dotyczące Kresów oraz rekwizytów z filmowej trylogii. Na koniec w plenerowym kinie letnim wyświetlony został film Sami Swoi.
Będzie to nie tylko frajda dla dzieci, ale i dla dorosłych. W Lubinie powstaje park linowy. Na mieszkańców czekać będą dwie trasy o różnym stopniu trudności. Park linowy gotowy do użytku mieszkańców Zagłębia Miedziowego ma być już w sierpniu.
Park linowy powstaje w miejscu dawnej strzelnicy w Lubinie. Każda z tras będzie miała długość stu trzydziestu metrów na wysokości sześciu i dziewięciu metrów.
Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to tutaj naprawdę nie ma powodów do obaw, ponieważ cały ten kompleks będzie zabezpieczony takimi specjalnymi siatkami bezpieczeństwa, dzięki którym nawet w momencie upadku e, uczestnicy tego toru m, na pewno, e, na pewno nic im się złego nie przytrafi.
Na końcach każdej z tras staną wieże ze zjeżdżalniami. Na drzewach w parku leśnym montowane są metalowe konstrukcje, które będą stanowiły domki dla tych, którzy będą w przyszłości bawili się w parku linowym. Nie będą to wyłącznie mali mieszkańcy Lubina.
Zapraszamy całe rodziny e, już w połowie sierpnia, żeby tutaj odwiedzić park leśny i skorzystać z tej atrakcji. E, Jeśli chodzi o to, ile osób będzie się znajdowało w jednym momencie, to liczymy, szacujemy, że około s- od stu do stu dwudziestu osób w jednej chwili będzie mogło z tego parku bezpłatnie korzystać.
Oprócz parku linowego powstanie także plac zabaw dla mniejszych dzieci. Będzie on w kształcie krokodyla, do wnętrza którego będzie można wejść. Wszystkie atrakcje będą dostępne dla mieszkańców w godzinach otwarcia Parku Leśnego w Lubinie.
Głogowski Urząd Pracy idzie z duchem czasu. Wprowadził kilka udogodnień dla bezrobotnych szukających zatrudnienia.
Najbardziej widoczną zmianą jest nowa strona internetowa pośredniaka. Witryna została mocno odświeżona i podzielona na tematyczne moduły. Dzięki temu użytkownicy mogą szybko i bez problemu dotrzeć do ważnych informacji. Do lamusa odszedł również skostniały system rejestracji bezrobotnych.
Nie chcemy, żeby osoby stały w kolejkach przy, do rejestracji w Urzędzie Pracy, tak? Bo często było tak, że przyszło, okazało się, że jest dziesięć osób i czekam dwie godziny czy trzy na to, aż się zarejestruję. W chwili obecnej uruchomiliśmy numer telefonu, pod ten numer telefonu można zadzwonić i o, ustalić godzinę wizyty w Urzędzie Pracy. I wtedy po prostu przyjść na tą godzinę i się zarejestrować.
Urząd Pracy uruchomił także restaurację ofert pracy, czyli specjalną grupę społecznościową, na której dostępne są oferty, anonse i ogłoszenia z całego powiatu. Chodzi o to, aby bezrobotni nie musieli przeszukiwać kilku portali, aby znaleźć zatrudnienie.
Tam będziemy zamieszczać wszystkie oferty pracy, te, które wpłyną do Urzędu Pracy. Będą to oferty pracy, te, które spełniają wymogi rozporządzenia, ale także liczę na to, że do Urzędu Pracy będą trafiały wszystkie informacje dotyczące pracy, wszelkie ogłoszenia, jakieś anonse. To jest może typu właśnie przyjmę nawet opiekunkę do pracy, do, do opieki nad dziećmi, e, szukam kogoś do pomalowania garażu.
W urzędzie działać zaczął także punkt pracy tymczasowej i obsługi seniora.
I tą informacją kończymy wydarzenia. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.